Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, mam kolejny odcinek z Clash Royale, moi drodzy, i w dzisiejszym odcinku będziemy sobie grali dekiem z danej arenki, moi drodzy. Dekiem z danej arenki zagramy sobie kilkoma dekami, zaraz zobaczycie, jak to będzie wszystko wyglądało, ale jeszcze zanim zaczniemy, stawcie oczywiście, moi drodzy, łapeczkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, żeby być na bieżąco, żadnego odcinka, moi drodzy, nie przegapić. Przypominam o tym, że jak kupujecie cokolwiek w giereczce, no to wpisujcie kodzik Panda, naprawdę mega dziękuję wszystkim za wsparcie, moi drodzy. Jesteście szefami, każdy co kupuje z kodzikiem Panda, zarówno w Clash Royale, w Brawl Stars albo w innych grach Supercella, w zależności co gracie, możecie kupować w Clash of Clans, w Hay Dayu, tam, no wiecie, jakie są gry od Supercella, myślę, więc nie trzeba wam przedstawiać, moi drodzy. No i w dzisiejszym odcinku będziemy sobie grali dekami z aren. Niestety nie mogę wam pokazać aren, bo jak widzicie mam powyżej 10 tysięcy pucharków, więc nie pokazują mi się te wcześniejsze arenki. Ale mamy stronkę, która nam oczywiście pokazuje, które karty są na jakiej arenie, więc no ja bardzo dobrze, <laughs> moi drodzy, wiem i właśnie zrobimy sobie tak, że gramy dekami z tych aren, zaczynając od początkowej, którą jest Training Camp. Już wam pokazuję, jak to się prezentuje. Więc moi drodzy, jak widzicie, mamy tutaj Training Campa i tam są właśnie takie postacie do odblokowania, jak widzicie w tym momencie na ekranie. Następnie mamy arenę pierwszą, arenę drugą i arenę trzecią Barbarian Bowl, widzowie, więc no najpierw zagramy sobie Training Campem, bo tam chyba mamy 8 kart, więc to jest pełny deck. Potem zagramy sobie Goblin Stadium plus Bone Pit, jakby wiecie, połączone, no bo są tam po 4 karty. No i ewentualnie jeszcze zagramy deckiem z trzeciej areny, albo zostaniemy przy tych dwóch, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No i wtedy będzie też trzeba jakieś tam karty z areny czwartej, więc zobaczymy, jak to się będzie prezentowało. Na razie lecimy, moi drodzy, z tym deczkiem podstawowym, tylko co ja tu mogę wywalić? To jest, <laughs> widzowie, dobre pytanie. Myślę, że ten mogę wywalić deck, bo on jakiś za ciekawy nie jest. Więc ja sobie tutaj ustawiam wszystko i zobaczymy, jak nam pójdzie właśnie takim deckiem. Dobra, moi drodzy, a więc mamy deczek z Training Campa, tak się on prezentuje. Mam ewolucję do Archerki, więc o tyle spoko, że jedną ewolucję przynajmniej w deku mamy. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Gramy na 13 500 pucharków, moi drodzy. Co prawda spaść nie mogę, no bo no dopiero co wbiłem 13 500, więc nie wiem, jak spaść. Ale zobaczymy, postaramy się wygrać. Nie mam leveli też, więc to też jest minus, moi drodzy, bo tu będziemy grali na ziomków, co mają no raczej wszystko na 15, czasami znajdzie się coś na 14, tak jak ja, ale raczej jest to wszystko na 15, więc no nie będzie to proste do wygrania, moi drodzy. Ale postaramy się zrobić co w naszej mocy. Rzucamy sobie tutaj mini pekkę właśnie na tego Royal Ghosta. Tutaj myślę, że możemy sobie dać muszkieterkę.
która w miarę załatwi to. I mamy w miarę jakiś push, zobaczymy, co on rzuci. Loga, który mi znokautował to, dobra, nie mam pytań. No to było niezłe, <laughs> moi drodzy. Na razie i tak nam nic nie zadał, więc wydaje mi się, że dosyć spoko. Rzucamy sobie tutaj jakieś minionki, rzucamy sobie tutaj jakieś archerki. Myślę, że w miarę to powinno zostać skontrowane. Okej, nie najgorzej to wygląda. Dajmy sobie jeszcze tutaj Knightcika, żeby to się wszystko cofło. Bardzo dobrze, Knightcik jeszcze znokautuje to. Jest okej, jest okej, moi drodzy. Co prawda zadał nam troszeczkę damage'a tym Hog Riderem, ale postaramy się później defnąć tego Hog Ridera mini pekką i zobaczymy, czy coś to, moi drodzy, zadziała. Rzućmy sobie Gianta z tyłu. Szkoda, że nie mam ewolucji do na przykład muszkieterki. Myślę, że to by się w miarę przydało, ale no niestety nie mamy. Dajmy sobie mini pekkę w takim razie tutaj z boczku. I co my możemy, moi drodzy, zdziałać? Ok, dajmy sobie może tutaj minionki. One w miarę powinny pomóc. I jak on rzuci tutaj tę, moi drodzy, firecrackerkę, no to po prostu znokautujemy ją strzałkami. Bardzo dobrze. To mi się podoba, moi drodzy. Dobra, rzućmy sobie jeszcze tutaj Knightcika. Pięknie. Powinien tutaj znokautować. Archerki na ewolucji. One tutaj też fajnie zadadzą. I jeszcze w miarę jakaś kontra może pójść. No on i tak mnie raczej znokautuje. No levele niestety robią swoje. Ale coś tam, moi drodzy, myślę, że możemy zdziałać. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Co on teraz ma na kontrę? Royal Ghosta. Kurczę, ten Royal Ghostik znokautował mi na strzała, moi drodzy, moją ewolucję do Archerek. To akurat lipa, że aż tak mnie tutaj ziomeczek nokautuje. Dobra, niech on rzuca te wszystkie, człowieku, firecrackerki, nie wiadomo co, żeby to zostało znokautowane. No ale widzę, że tu lipa będzie. Tu lipa, widzowie, niestety będzie. Dobra, spróbujmy sobie coś takiego. Nie najgorzej to wygląda. Dobra, jest ok. Kurczę, ciężko, ciężko, naprawdę bardzo ciężko tutaj jakkolwiek, moi drodzy, znokautować go. Zobaczcie, myśmy mu praktycznie nic nie zadali. Naprawdę bardzo dobry deczek ziomek ma i ciężko jakkolwiek tam przejść. Ciężko jakkolwiek tam przejść, moi drodzy, więc no niestety, ale no nic nie zrobimy, 12 sekund do końca, więc no lipa tutaj, fireball jeszcze, no nie ma szans, nie ma szans, po prostu levele też robią swoje, więc deck z Training Campa na 13 500 nie podołuje. Lecimy dalej, testujemy kolejny deck, zobaczymy, jak on się będzie prezentował. Jak widzicie, mamy tutaj, moi drodzy, cztery karty z areny pierwszej, czyli Goblin Stadium i następnie cztery karty z Bone Pita, więc no musimy po prostu taki deck skleić. Będzie to trochę szkieletów, trochę <laughs> goblinów, taki deck pół na pół, więc zobaczymy, z tego wyjdzie. Ja już sobie tutaj deczek szykuję i jestem ciekaw, jak sobie poradzimy, ale no tyle spoko, że teraz będę miał Walkirię na ewolucji. Ja też często gram tą Walkirią, bo ona jest w moim decku, więc myślę, że tutaj może akurat coś działamy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Tak się prezentuje, moi drodzy, ten deczek. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. W ogóle nie wiedziałem, że Goblin Cage jest na arenie pierwszej, no bo Goblin Cage to też nie jest karta, która była od początku tej giereczki. Ale tak to się prezentuje, no możemy sobie zupgrade'ować Goblina, ale nie bardzo mi się chce. Levele, jak widzicie, też dosyć niskie, chociaż nie no dobra, mamy aż trzy budynki, to jest dziwny deck, widzowie. Trzy budynki, nie mam czym za bardzo atakować, więc powiem wam, że może być ciężko, no ale cóż, no lecimy, zobaczymy, co się uda tutaj zdziałać. Znowu tylko jedna ewolucja. Na pewno możemy, nie wiem, czym tam zaatakować, ciężko stwierdzić. Jakimiś goblinami myślę, że będziemy obijali, a tak to się będę bronił po prostu, no bo innej możliwości szczerze mówiąc nie widzę, niż to, żeby się właśnie bronić. Tak najprościej będzie, no bo no ciężko, ciężko będzie w jakiś inny sposób, więc po prostu full obrona, widzowie, atak to jakieś goblinki na atak i myślę, że wtedy możemy coś zdziałać, no bo bez tego to naprawdę będzie bardzo ciężko, widzowie. Bez tego będzie bardzo ciężko. Spróbujmy sobie może takie podwójne budynki zarzucić, moi drodzy, czyli właśnie chatka goblinów i Goblin Cage. Dzięki temu ten Goblin Cage tam coś będzie mógł zadać. O kurde, ale mi tutaj princeska znokautuje to wszystko. A taki dobry push byłby. Taki dobry push, widzowie, by był. A tu niestety lipa. Dobra, spróbujmy sobie taką Walkirię zarzucić i może Bombera. Nie wiem, czy on stąd dorzuci. Fajnie było, dobra, w miarę tam jeszcze, moi drodzy, to przeszło. No ciężko będzie, bardzo ciężko będzie wygrać tym deczkiem. Naprawdę bardzo ciężko będzie wygrać tym deczkiem. Rzućmy sobie Tombstone'a. I moi drodzy, myślę, że musimy sobie zarzucić coś takiego. Nie wiem, czy tam znokautujemy. Nie znokautowaliśmy niestety. Uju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 j, przypał, przypał, przypał. Walkiria, Walkiria, ratuj to, ratuj to! No i lipa, lipa, widzowie, niestety. No nie no, ale co to są za deki, człowieku? Mam 3 budynki na 8 kart, o co chodzi? Czym ja mam niby atakować, człowieku? Szkieletami, bomberem mam mu zbić tą wieżę? Nie no, powiem wam, że to jest tragedia. To jest chyba najgorszy challenge, jaki można sobie wymyśleć, czyli właśnie grać tymi dekami z areny. Jeszcze, moi drodzy, deczek, który był wcześniej, czyli właśnie z Training Campa, miał jakiś sens. Naprawdę tamte karty układały się w miarę spoko deczek, ale tutaj to ja nie wiem, co mam zrobić, naprawdę. Rzucamy sobie Goblin Hata, moi drodzy. Myślę, że spróbujemy sobie jeszcze coś takiego, może Evo Valkyria coś tam zdziała. Ewentualnie Goblin Cage'a jeszcze tutaj dorzucimy, jak oni by znokautowali tego Goblin Cage'a, to by było spoko. Dobra, tutaj mamy jakiś delikatny atak, moi drodzy, tylko że no właśnie, Princeska nam wszystko znokautuje. Princeska nam, widzowie, wszystko znokautowała. No nie, no ciężko. Ciężko, bo no nie mamy czym zaatakować. Nie mamy po prostu, widzowie, niczego sensownego do zaatakowania. Jakiś, nie wiem, Hog Rider by się przydał, to jeszcze by dało radę coś zrobić, ale bez takiej karty, no to ciężko jest cokolwiek, widzowie, wymyśleć. Naprawdę jest bardzo ciężko.
Dobra, spróbujmy coś takiego. No jakbyśmy mieli chociaż jakiegoś loga, nie wiem, strzałki z wcześniejszego deku, to bym mógł znokautować te wszystkie tam postacie, co są z tyłu i wtedy coś spróbować przejść, ale tak to widzowie, no bez szans, no ziomek mnie nokautuje jak chce, no nie ma szans po prostu przejść i bardzo ciężko jest wygrać w taki sposób, więc no niestety kolejna przegrana, więc myślę, że na tym sobie zostaniemy w dzisiejszym odcinku, po prostu nic nie wygraliśmy, ale myślę, że może być to dosyć ciekawa seria, więc jeżeli chcielibyście kolejny taki odcinek z właśnie trzeciej, czwartej areny, może jeszcze jakiejś wyższej, zobaczymy, bo nie wiem, jak tam karty się prezentują, ile jest danych kart na jedną arenę, no to możemy sobie coś takiego zrobić. Myślę, że to może być w miarę spoko odcinki. Ja, moi drodzy, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka, trzymajcie się, cześć!